ZT411 i ZT421 to wiodące na rynku przemysłowe drukarki średniej klasy firmy Zebra. Produkt został inteligentnie zaprojektowany, aby zapewnić idealny balans funkcji i ceny. Oto 5 powodów, dla których ZT4 to idealna drukarka dla Ciebie. Łatwość obsługi była priorytetem przy projektowaniu ZT4. Komora na materiały eksploatacyjne jest oświetlona diodami LED, a wokół drukarki znajdują się instrukcje ładowania nośników. Dodatkowo wewnątrz drukarki zastosowaliśmy złote punkty dotykowe, co ułatwia identyfikację części, którymi należy manewrować. ZT4 ma drzwi dwuskrzydłowe umożliwiające ładowanie materiałów eksploatacyjnych przy minimalnej przestrzeni potrzebnej wokół drukarki. Jest to idealne rozwiązanie dla klientów, którzy mają ograniczoną przestrzeń. Poza tym duże okno komory na materiały eksploatacyjne pozwala wyraźnie zobaczyć, ile jeszcze nośników znajduje się w drukarce. Drukarka ma kolorowy dotykowy wyświetlacz o wymiarze 4,3 cala, co ułatwia widzenie kolorowych alertów statusu i korzystanie z pomocy kreatorów i animacji. Jest to ten sam dotykowy wyświetlacz, który znajduje się w innych drukarkach Zebry, więc będzie to interfejs, z którym jesteś już zaznajomiony. ZT4 ma konstrukcję z metalową ramą, co sprawia, że jest wyjątkowo trwała i idealna do trudnych warunków oraz dla klientów z długimi cyklami pracy. I wreszcie, drukarki Zebra są zaprojektowane do współpracy z materiałami eksploatacyjnymi Zebry. Korzystając z naszych materiałów w ZT4 zapewnisz najlepsze wyniki przy każdym wydruku, niezależnie od zastosowania. Jeśli potrzebujesz dodatkowych informacji na temat ZT4, odwiedź stronę zebra.com.